Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec edycji ostatecznej. Misja szósta, Bezkresna pustynia, jedna z moich ulubionych. A dlaczego, to się zaraz przekonacie i chciałbym Was bardzo przeprosić, ale nie nagrał mi się dźwięk z gry w poprzednim odcinku i musicie mi to wybaczyć, ale no nie jestem w stanie z tym nic zrobić poza dodaniem co najwyżej muzyki do filmu, co też zrobię dzisiaj w montażu, bo będę to dzisiaj dopiero montował. I co jeszcze? W sumie to tak, usunąłem wyzwanie z targowiskiem. A, bo nie wkleiłem naszej listy. Chwila. Dobra, już mamy naszą listę i lecimy. Ujemny współczynnik strachu. Okej. Spoko. Rozumiem. Bez pikinierów. No easy. I bez inżynierów. No dobra. No dobra, no dobra. Spoko. Tak czy inaczej, w tej misji nic nam nie będzie potrzebne. To zresztą zobaczycie dlaczego. Bo pierwsze co to musimy postawić kościół, który jest tutaj. Wybaczcie mi, ale tak ze trzy dni nie grałem w twierdzę.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Dobra.
Jesteśmy atakowani.
Lwy atakują, panie.
Łucznicy na górę. Stawiamy sobie kilka domków.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Yy, Rysioszar, daj mi dziesięć chlebka.
Wiadomość od lwiego serca.
Twoje towary właśnie wyruszyły.
I teraz tak, ma być ujemny współczynnik strachu, więc spoko.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jest na minus, jest na minus, zajebiście.
Lud czci twoją osobę, panie.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Właśnie o to chodzi.
Łucznicy w gotowości.
Mają mnie nienawidzić. Okrutny oraz strzelony, uwielbiany.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Tak, wiem, że skład zapasów jest zapełniony, widzę właśnie. Mamy sobie szybkość czterdzieści, myślę, że może być taka. W ogóle widzę, że ta twierdza jakieś tam wyświetlenia robi, a weźcie, piszcie komentarze, ludzie, piszcie jakiekolwiek komentarze. A, bo tutaj nie ma nawet jedzenia, tutaj nic nie ma na tej mapie, spoko.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Rozumiem. Tu się Rysiu buduje, tutaj się Wilczuś buduje. No, Rysiu go dojedzie. Dojedziemy go.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Bez pikinierów i bez tego drugiego. To easy.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Łatwiutka misja. A wilk jak z siankiem. Wilk też dostał dużo siana, spoko.
Jesteśmy atakowani.
Rozumiem. No ale to tam wilk nam i tak nie straszny.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Bo on nam tu krzywdy nie zrobi. A to co to jest? A.
Wielki błąd? Wielkie błądy, no. W ogóle ciekawostka, jak klikniecie dużo razy na jedno zwierzę, to będzie wydawać odgłosy. To taka ciekawostka.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Tyczy się to też krokodyli i paru innych zwierzątek.
Jak mogę pomóc?
Dobra, sobie stawiamy.
Lwy atakują, panie.
Jeśli chodzi o budowę zamku, no to powiedzmy, że nawet możemy coś prowizorycznego stworzyć. Nie wiem w jakim celu, ale niech będzie.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Wszystko zabarykadowane, wszystko spoczko. Nie jest nam do niczego potrzebny zamek.
Ludzie cię kochają.
Współczynnik strachu najważniejsze, żeby... Znaczy
Jesteśmy czarnymi
Ludzie
ogólnie nasza relacja, nie
mnichami.
cię kochają.
współczynnik strachu, tylko ogólnie, żebyśmy byli lubiani.
Jesteśmy gotowi.
Dopiero jest ich setka, to jeszcze trochę mało.
Twoja popularność spada.
Moja popularność spada. A to dlaczego?
Ludzie cię kochają, mój panie.
Przez wskaźnik strachu. Okej. To się serio nazywało zawsze wskaźnik?
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Nie wiem, czy miałem współczynnik w głowie.
W czym możemy ci pomóc?
No ale no, tak bywa. Sprzedaj mu to, to jest niepotrzebne.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
Dobra.
Jesteśmy z tobą.
Lecieć wszyscy.
Tak też się stanie.
Nie wiem, czy więcej jest potrzebne.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
To się przekonamy w trakcie. Katedrę byłoby fajnie mu zniszczyć, bo na pewno szybko drugiej nie zbuduje.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
No a jednak jest to bardzo droga rzecz. Możemy sobie zrobić, no powiedzmy, ze dwóch drwali,
Nie można tutaj tego zbudować, mój.
Jesteśmy czarnymi mnichami.
żeby coś tam ścinali to drewno. No i lecieć, moi drodzy.
Jesteśmy atakowani.
Za mało ich chyba jeszcze zrobiłem, tak z trzystu powinno być, myślę.
Jesteśmy czarnymi mnichami. Jesteśmy czarnymi mnichami.
W ogóle zacząłem sobie grać ostatnio w Darkest Dungeon i chciałem zrobić achievement fajny, żeby mi postacie z początku dotrwały do końca gry.
Uratujemy duszę. Jesteśmy czarnymi mnichami.
No ale niestety e, kolega Krzyżowiec postanowił zdechnąć i, i nie wyszło.
Jak mogę pomóc? Czyżbym cię trochę nie docenił?
Niestety obawiam się, że tak właśnie się stało,
Jesteśmy czarnymi
Potrzeba nam nowych
drogi wilku.
mnichami.
rekrutów, sir.
Jesteśmy czarnymi.
Czyżby jednak setka wystarczyła? Naprawdę?
Przeklęty chłopcze, zbliża się godzina mojej pomsty. Jak mogę pomóc?
No, na to wygląda.
Jesteśmy gotowi. W czym możemy ci pomóc?
Beka trochę.
Przyznaję, walczysz lepiej niż twój ojciec.
<laughs> Ja pierdzielę. Beka z tyfa. Najkrótszy odcinek w serii chyba. Nie no, najkrótszy chyba nie, ale... Ale beczunia. Załatwione. To już jest y, trochę trudniejsza misja, ale też będzie, będzie raczej prosta. Więc no, ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się. Cześć!